Witajcie, witam was na dzisiejszym filmie o tutaj pięknej serii Rolnik z Kolonii. Na początek zachęcam do zostawienia łapki w górę i subika, a ja nie przedłużając zabieram się za transport, bo dzisiaj duże zmiany. Pieniędzy dużo wydaliśmy. No i zakupiliśmy sobie nowe nabytki, auto z lawetą pożyczone. I wieziemy sobie nowe nabytki, siewkę, rozsiewacz lej, sadzarkę do ziemniaków i opryskiwacz. Po drodze wam powiem cenę, bo trochę mamy do zajechania. Jedziemy z sąsiedniej wioski, z osady sobie jedziemy. Powoli sobie tym jedziemy, żeby nie potracić tych maszyn. Tak więc za opryskiwacz daliśmy najwięcej, bo pięć tysięcy sześćset, za rozsiewacz tysiąc czterysta i za sadzarkę tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Więc teraz już będziemy mogli siać nawozy nowym rozsiewaczem. Zaraz dzisiaj sobie go przetestujemy. Ciekawa akcja, bo pożyczyłem auto od sąsiada. Zaraz obok. No i sobie jadę. Bo to no, teraz to już jesteśmy na naszej wiosce, to już jest blisko, a tam było jeszcze dwanaście kilometrów do przejechania, już przejechałem. W sumie mamy chyba siedemnaście kilometrów. No i co, lecimy z nowymi nabytkami. Mamy sobie październik. To trzeba się pośpieszyć, bo pociąg zaraz nas walnie. A jak wjeżdżałem, to jeszcze nie jechał. Jeszcze nie były załączone te rogatki, ani nie jechał. I lecimy sobie z tymi maszynami.
Trochę pieniędzy wydaliśmy, bo mieliśmy osiem tysięcy ponad na koncie, prawie dziewięć, no zostało nam siedemset złotych. Czekajcie, bo gdzieś mi wyrzuciło ciągnik. Czekajcie, szybko sobie zapiszemy. Będzie ogarnięte. Czekajcie, jeszcze dziesiątkę sobie weźmiemy. A trzydziestkę gdzie nam wyrzuciło? Kurczę, trzeba będzie zaraz nią zjechać, bo nie wiem, czy to się pora w tym ciągniku. Przed filmem były na gospodarce. Trzeba korek już za nami jest. A ja muszę cofnąć jeszcze. Dobra, tak sobie cofniemy. Po pierwsze jeszcze trzydziestką zjedziemy. Wszystko sobie poza filmem pooraliśmy.
Sobie trzydziestkę zgasimy. I co, rozkładamy sobie tamtą przyczepę. Odpinamy sobie pasy. Ten. I odwrócimy sobie opryskiwacz. Tak o. Spróbujemy go odwrócić. Dopiero teraz podjedziemy. No, tylko autem z lawetą przyjechaliśmy, tu jeszcze trzydziestka stoi. Tu już jest mało miejsca. Dobra, mało sobie zjeździmy. Sobie opryskiwacz odczepiemy. Sadzarkę też sobie odwrócimy, czysto chłopa. Nie no, sadzarkę tu się da odwrócić. Jakaś ciężka mega nie jest. O, wyrównamy sobie. Mogłem trzydziestką wjeżdżać, żeby auta nam tu nie dźwignęło. Pyk, podpięte. Może teraz na miniaturę będzie. Wiecie, tylko to światło włączymy w aucie. No teraz to ładna miniaturka będzie.
Sadzarka na razie tu. sześćdziesiątkę też gasimy. Tu. Damy sobie tu. Dobra, składamy sobie tą lawetę. Czekajcie, rozsiewacz, spróbujemy sobie go. Myślę, że ta burta się nam tu nie złamie. Ale pierwsze tą przyczepkę przestawię. Bo przyczepka nie jest od sąsiada też. To jest od takiego kolegi dalszego. I on sobie, nie wiem, przyjedzie. Pojedzie tu przejazdem, no i ją weźmie. Tak to jest, jak się auto nie ma. Czekajcie, bo teraz się tak nie złamiemy. To auto stoi. Na milimetry wszystko. Dobra, niech ta laweta tu stoi. A ja spróbuję ściągnąć ten rozsiewacz. Dobra, i rozsiewacz mamy zjechany rozsiewaczem. Szybko zjechaliśmy. Dobra, yy, autem sobie jedziemy, później se z sąsiadem tam pogadam. Coś się mu da na paliwo. Kurczę, jeszcze drzwi otworzyliśmy. Jak to teraz zamknąć? Dobra.
Tak, więc tu zaparkuję. Bramy nie będę otwierał. Bierzemy polifoskę. Z tego by było to trzeba wyładować z tego starego fosa. Zasypujemy nowy rozsiewacz. Czekajcie, to w sumie jeszcze dziesiątką podejdziemy i tam to wyrafujemy sobie. To nierealne, no ale to sprzedam rozsiewacz kos. Ten, co tu widzicie na podnośniku. U mnie na gospodarstwie jest dziesięć lat. Za dużo nie obsiewał. Słuchajcie, tego mamy tu trzydzieści sześćdziesiąt arów pszenicy. Wsypiemy wszystko. Dobra, stare maszyny nie będą stały pod wiatą, tylko nowe. Kosa sobie tu weźmiemy. Ile tu mamy tego nawozu? dwieście sześćdziesiąt kilo, to jedziemy sobie to tak siać. Miał być jeszcze siewnik zakupiony, no ale z siewnikiem teraz się nie udało. Siewnik będzie dopiero na wiosnę, już może owiec będziemy siewnikiem siać. Ale rozsiewacz bardzo ładny. Mi się podoba i myślę, że roboty też będzie robił. To się wszystko szybko zwróci. No tu się coś podziało nie tak, że jeszcze nam talerzówkę tu wyrzuciło.
Na dziesięć metrów ustawione. Nawet szóstką lecimy. Dwa filmy będą z siewów, no bo jakby nie te nowe nabytki, no to wyrobiliśmy się z jednym filmem, ale tak to będą dwa. No, tego nawozu nam braknie. By jeszcze rozsiać na tamten kawałek. Który ten to przelecimy. dwieście dziesięć kilo. Czekajcie, bo tu oblodzone jeszcze ostatnio nie było, teraz coś oblodzone już ma. Zjeżdżamy, bo musimy sobie dosypać rozsiewacz. A zanim sobie go dosypiemy, to jedziemy sześćdziesiątkę poprawiać.
Jeszcze muszę na stację lecieć po krople do trzydziestki. Tu przez ciepły sposób lecimy. Trójką będziemy uprawiać. Pod górkę trójką nie daje rady. Niby agregat wąski, ale trzy razy jak się przeleci, to już widać, że pola wyrwa. Dobra, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subika. Ja się z wami żegnam, myślę, że film się wam podobał. Coś nawozów posialiśmy, zaczęliśmy uprawę i jeszcze nowe nabytki przyjechały, więc zostawcie suba i na razie.